Z tej strony Jano. W dzisiejszym odcinku kupiłem sobie skina do Dynamike'a. Jeśli odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górze, subku z dzwoneczkiem i zapraszam Was do oglądania. Więc tutaj wchodzimy sobie w zadymiarzy, wybieramy Dynamike'a. Gdzie, gdzie ja go tu mam? Tu go mam. Na razie mam takiego skina, ale go sobie zmienię. Przetestujemy na mapie solo. Zagrałem sobie taką jedną normalną rundkę przed kupieniem, no bo odcinek by trwał dwie trzy minuty max. Tu są jakieś dwa Dynamike'i jeszcze inne. I od razu strzelamy do Edgara. Popiszka. No tutaj rozwalamy ich. Dobra. No, skin jest taki średni, ten piłkarz, więc kupujemy. No, jak widzicie, mam pięćdziesiąt gemów, ale w karnecie mam tu jeszcze gemy, więc sobie odbierzemy je. Tyle, ile możemy sobie odbierzemy tych gemów po prostu. dwadzieścia, mamy już dziewięćdziesiąt, mamy jeszcze jednego, czy brakuje nam? Mamy dziesięć i mamy idealnie sto jeden gemów, mamy sto dziesięć, ale tych jeszcze nie odbieramy. Wchodzimy sobie w sklep, wchodzimy w Dynamike'a, go odkupujemy, no bo jest jeszcze Pam, ale nam się nie podoba, nie? To jest taka no dziwna, no. Za droga moim zdaniem, powinna max sto pięćdziesiąt gemów kosztować. A do Dynamike'a on jest ładny, ten skin, mi się podoba. Kupujemy. Mamy skina do Dynamike'a, Robot Mike. Do tego jeszcze dostaliśmy tyle odznak za sto gemów, to jest no, moim zdaniem dobra cena. Jeszcze odznaki wszystkie. Idziemy sobie teraz do Dynamike'a. Wchodzimy w stroje. Sobie go zakładamy. Do tego sobie damy jeszcze jakieś odznaki. Taki, dajmy jeszcze taką. Jeszcze sobie zagramy rundkę nim. Mi się on bardzo podoba. Jest moim zdaniem bardzo ładny. Za sto gemów git, za trzysta bym nie dał, nie? Ale sto gemów no to jest. No nie jest dużo, nie? No a teraz już karnetów nie będzie. Będą za prawdziwe pieniądze, no to się gemy na skiny wydaje, nie? Zarąbiste te rękawice ma. Dobra.
Zagramy jeszcze na nowego. Brawlstars, ale pójdziemy może tym razem na Brawl Balla jakiegoś. Wejdziemy sobie szybko. Zostawcie tu pięć łapek w górę. Do następnego skina. Nie wiem jakiego zobaczę jeszcze. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zobaczcie tam. Zdobyłem, wbiłem Mortisa na dwudziestą piątą rangę. Zajebiście mi się podobało, chociaż go co chwilę wbijałem. Zobaczymy. Chyba stracimy bramkę. Nie, bo chyba bramkę nie straciliśmy. Dobra. Wygraliśmy jeden zero. zero niestety atak jeden fajny. Zabiłem już jednego jojo. I chyba szczelimy bramkę. Nie szczelimy, bo nie potrafi gościu. No to jeszcze wygramy. No, daj na jakieś ciężkie, tak jak jest taki hit. Zabity. Dobra, zabity. Zabity. Wiem teraz speedem. Jeszcze zabity. Zabity. Ulta. Zabija. No to będzie raczej przegrana. Teraz idę na naszą bramkę. Nie wiem, jak to bronić. Gadżet zmisowany. Super oddał. O. Przegrana. Tak się ten skin prezentuje. Bardzo ładny. Jeśli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze, subiku z dzwoneczkiem i pa!